Witam dzisiaj serdecznie. Chciałabym się z Wami dzisiaj podzielić pewną historią, która przyszła do naszej redakcji. Napisała ją autorka, nasza czytelniczka i opowiada o tym, jak poszła na randkę ze swoją pierwszą miłością. Myślę, że Was zainteresuje, więc serdecznie zapraszam. Posłuchajcie. Nigdy nie wiadomo, co wydarzy się w życiu i jaki będzie to miało wpływ na kolejne lata. Jednak czasami los płata bardzo miłe niespodzianki. Jedna z nich była wiadomość o randce. Około 15 lat temu spotkałam się z jednym mężczyzną. Miał na imię Wojciech, przystojny, wykształcony. Wszystko było z nim w porządku, prócz tego, że miał trudny charakter. Nie było nam wtedy łatwo budować relacje. Rozstaliśmy się, wyjechałam z miasta i już nigdy go nie widziałam. Ale przez wszystkie lata wiedziałam, że gdybym miała jeszcze jedną szansę, zrobiłabym wszystko inaczej. Pewnego razu zadzwonił mój telefon. Odebrałam. Był to Wojciech. Po 15 latach chciał się ze mną spotkać. Powiedział, że się nudzi. Cóż, podałam swój adres i czekałam na jego przyjazd. Postanowiłam, że pojadę swoim autem, żeby go odebrać, by nie musiał zamawiać taksówki. W końcu mieszkam na wsi i ceny transportu są dość znaczne. Ubrałam się, uczesałam i wyglądałam jak milion dolarów. Otworzyłam samochód, a tam był niesamowity smród. Najwidoczniej była to spleśniała kanapka. Nie miałam wyjścia, jechałam z otwartymi oknami na spotkanie z nim. A kiedy przyjechałam, byłam zszokowana. Stał się jeszcze przystojniejszy, bardziej dostojny, wygląd tak prawdziwego mężczyzny. Naprawdę myślałam, że chce zacząć ze mną wszystko od nowa, zwłaszcza że przyszedł z kwiatami. Ale jak się okazało, ma żonę i dwoje dzieci. Do tej pory nie wiem, dlaczego chciał się ze mną spotkać. Ogólnie rzecz biorąc, czasami trzeba przemyśleć każdą decyzję, aby nie stracić bezcennej osoby. Jest to krótka historia naszej czytelniczki. Myślę, że opowiada ona o tym, że czasami w życiu popełniamy błędy i jeśli moglibyśmy zrobić coś drugi raz, to zrobilibyśmy inaczej. Tak jak nasza autorka zaprzepaściła swoją szansę. Nie wiem, jak się potoczyły dalsze jej losy, ponieważ nie jest to wyjaśnione. Mężczyzna ma dzieci oraz żonę i sama nie wie, dlaczego chciał się z nią spotkać. Może w późniejszym czasie ta relacja się rozwinie. Jeszcze raz do nas napisze list czytelniczka. Zobaczymy. Natomiast co byście zrobili na jej miejscu? Czy na przykład spotkalibyście się dalej z tym mężczyzną, jeśli on by chciał? Mimo tego, że ma żonę, dzieci, czy raczej skreślilibyście go na samym początku, mimo to, że gdzieś tam jakieś uczucia by się pojawiło, Co byście zrobili? Jestem bardzo ciekawa waszej oceny, więc dajcie znać w komentarzu i zapraszam na kolejne filmiki, kolejne historie naszych czytelników. Pozdrawiam.